Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Sonic Colors. No i Wojtki mamy odblokowane w innych strefach. Właśnie ze względu na te odblokowywanie wispów, zazwyczaj jak tak gram sam, to jak odblokowują mi się nowe strefy, to wtedy przechodzę wszystkie pierwsze akty i dopiero potem się biorę za strefy. Czy mamy trzy D? Czy mamy trzy D? Nie, gra z powrotem przyszła do dwa D. Tak bezczelnie <laughs> zrobili mi nadzieję. Tylko Void w dwa D jest trochę za łatwy. Jeśli będziemy trzymać do przodu i ewentualnie raz na jakiś czas podskoczymy, to wtedy bez większych problemów można po prostu przejść dalej, pożerając wszystko na swojej drodze. Ale zaraz, dla równowagi, mamy sekcję platformową z bezdenną przepaścią i bardzo lubię ten czerwony pierścień, co teraz zdobędę. Zupełnie nie mam powodu, że nie zbieram tych czerwonych pierścieni, ale uwielbiam właśnie ten homing atak, tak, takie prześlizgnięcie się. Nie mam pojęcia czemu, ale tamten moment strasznie mnie satysfakcjonuje. No i oczywiście pod spodem jest bezdenna przepaść, jak wpadniemy, giniemy. Ale nie to jest główną przyczyną zgonów w tym akcie. Największą przyczyną są te wysuwające się bloki. Otóż e, jesteśmy teraz w dwa D, a co się stanie, jeśli wypchną nas w trójwymiar? Zginiemy. Nawet jeśli by jeszcze miał sens, że Sonic byłby w stanie przejść na tamten następny klocek, to już niestety się liczy, nie wiem, zmiażdżony albo wyrzucony. No nie wiem, po prostu ginie na miejscu i tyle. Więc trzeba bardzo uważać na te przesuwające się, wystające bloki. Podobna przeszkoda zresztą była w Eggman Land w Sonic Unleashed. W ogóle ta strefa jest dosyć mocno podobna do Eggman Landu. Takie połączenie złych kolejek górskich oraz maszynerii. Z tą różnicą, że tutaj jest więcej zielonego, a w Eggman Landzie było więcej lawy. No i przynajmniej w przeciwieństwie do Eggman Landu nie ma tutaj tego okropnego balansowania na tych różnych rurach, z których bardzo łatwo było spaść, kiedy się grało jako jeżołak. W sumie tak mnie zastanawia. Wówczas, kiedy ta gra powstawała, właściwie od czasów Sonica zero sześć, potem jeszcze przez Unleashed, Sonic Team było podzielone na dwa zespoły. Jeden zespół był odpowiedzialny za duże gry, takie jak Sonic zero sześć, Sonic Unleashed oraz Generations, a drugi zespół był odpowiedzialny za gry na Wii, takie jak Sonic and the Secret Rings, Sonic and the Black Knight, Sonic Unleashed w wersji na Wii, chociaż tam to Dimps bardziej też się zajmował, ale e, poziomy Jeżołaka zajmował się Sonic Team. No i właśnie Sonic Colors. No i tak mnie zastanawia, czy nie było takiej jakiejś wewnętrznej rywalizacji, że drużyna B, tak powszechnie się mówi, drużyna A i drużyna B. Drużyna B to są ci od Wii. Czy nie było właśnie takiej wewnętrznej rywalizacji, że drużyna B próbowała udowodnić drużynie A, A, a my zrobimy lepszego boostowego Sonika. I chociaż Sonic Colors jest znacznie mniej ambitny od Unleashed, to muszę przyznać, że zdecydowanie bardziej wolę Colors.
Colors przez dłuższy czas był moim drugim ulubionym Soniciem, zaraz po Sonic Generations. Obecnie zeszło na miejsce trzecie, ale to tylko dlatego, że Forces <laughs> lubię bardziej. A Unleashed? No cóż, Unleashed nie umieściłbym nawet w pierwszej dziesiątce. No... Nie chodzi tutaj o Jeżołaka. Nie chodzi tutaj o jakieś problemy z designem poziomów, z fabułą, z bossami czy czymkolwiek. To wszystko w Unleashed lubię. To, czego nie lubię w Unleashed, to medale. Nie cierpię tego, że trzeba obowiązkowo zwiedzać każdy jeden zakamarek i trzeba zdecydowaną większość tych medali pozbierać. No to zupełnie nie pasuje do Sonika, tego szybkiego stylu gry, w którym po prostu chce się śmigać przez te wszystkie poziomy. Nawet w przypadku Jeżołaka to też te wymagania były za ostre. Zdecydowanie za ostre. A Sonic Colors jest powolnym Soniciem tak jak się należy. Po prostu przechodzi się od poziomu do poziomu i tyle w temacie. Jak za pierwszym razem grałem w tą grę, to jakie ja miałem problemy z tym aktem. Widzicie, ile mam pierścieni? Dokładnie tyle, ile byłem w stanie zdobyć. Niestety, zanim zdobędziemy więcej pierścieni, trzeba się tutaj przedostać na drugą stronę, uważając na te bloki zabijające od razu. Żeby w odpowiednim momencie być wysoko, należy przystąpować. Wtedy się odbijemy wyżej i do tego jeszcze należy przychodzić powoli. Jak się tutaj dostaniemy, wciśniemy ten przycisk, to jeśli mamy odblokowanego Spikesa, to możemy pójść bezpieczniejszą drogą sufitem. A no i właśnie <laughs> przez tego typu rzeczy miałem problemy z tym poziomem. Tylko takie dotknięcie pikselkiem, kiedy to się wysuwa i już się ginie. To naprawdę nie jest prosty poziom, pomimo tego, że to jest jeden z tych krótkich, bardzo skupionych na jednym elemencie. No ale niestety mam tylko cube'a. Nie mogę sobie polecieć Spikesem po suficie. Jak już się wcisnęło ten przycisk, to się pojawiają również inne cuby, które umożliwiają nam dojście do końca poziomu. Gdzie jest koniec? Już widzieliście wcześniej, na samym początku. Ewentualnie jeśli chce się zebrać więcej czerwonych pierścieni, to wtedy można iść z drugiej strony po suficie Spikesem. Ale ja jeszcze nie mam Spikesa. Czwarty akt, ten co teraz będzie, jest bardzo nietypowy. Cały czas biegniemy wokół jednej planety i naszym zadaniem jest znaleźć przycisk, żeby zmaterializował się pierścień końca poziomu. No i żeby to nie było za wolno, mamy jeszcze motobagi, które się z nami ścigają i możemy je rozbijać po to, żeby zdobywać sobie więcej boostu. I to właściwie tyle, co jest na tym poziomie. Tylko czasami to może dosyć długo trwać, jeśli się nie widzi tego przycisku. Poruszamy się teraz tak szybko, no, że wypatrzenie tego małego przycisku tutaj na tej drodze no, może być naprawdę dosyć kłopotliwe.
Generalnie się tutaj trzyma z prawej strony, bo ten przycisk tutaj jest. Po wciśnięciu przycisku pojawił się pierścień na sam koniec, który oczywiście też można pominąć, żeby zrobić kolejne kółko.
What is this place? Whoa. This is where he converts them into the strange, negative aliens with the freaky energy.
Oh, there you are. I thought I lost you for a second. Did you find anything interesting? Look at all of them. He's captured thousands of aliens.
Don't worry. We'll get them out.
Sonic, I haven't seen Yacker for a while.
You'll have to excuse me, buddy. I have a generator to shut down.
A to był mój ulubiony filmik w tej grze. W końcu jakieś napięcie. Coś się dzieje i gdyby nie to, że ciągle co scenka mam powtarzane, że Eggman łapie tych kosmitów, Eggman łapie tych kosmitów, to mogłoby to mieć jeszcze taki emocjonalny kop mocniejszy. Do tego jeszcze podoba mi się wykorzystanie Yackera. Jak to powiedział Stalin, śmierć jednostki to tragedia, śmierć milionów to tylko statystyka. I coś tutaj jest w tym powiedzeniu, jeśli chodzi o opowiadanie fabuły. Te wszystkie Wispy to co tam nas za bardzo nie interesuje, natomiast Yackera to już tak trochę poznaliśmy. To już jest taki jeden konkretny Wisp, o którego możemy się bardziej martwić. Podoba mi się właśnie to, że najpierw były scenki, żeby się tak do niego przywiązać, jeszcze te jego śmieszne pozycje. Co prawda nie mógł mówić po naszemu, ale przynajmniej mógł tak pokazywać. No i można się było do niego przywiązać, więc jeśli ktoś się przywiązał do Yackera, to ta scena jeszcze mocniejsza mogła dla niego być. W tym akcie też trzeba coś zrobić, żeby się pojawił pierścień końca poziomu. Mianowicie trzeba tutaj wszystko tutaj zjeść. Wtedy się pojawi ten pierścień. Nie jestem pewien, czy można to zrobić bez tego Wispa, czy może wystarczy po prostu pokonać wszystkich przeciwników, nie mam pewności. Musiałbym spróbować, ale mi się po prostu nie chce. Powarcie wszystkich przeciwników jest po prostu łatwiejsze i no i <laughs> zabawniejsze. Nie będę kłamał, Wispy mi się już trochę przejadły. Przynajmniej po Sonic Lost World. W Colors były takie jednorazowo ok. Forces to była zupełnie inna mechanika, <laughs> więc tam też mi się podoba. No tylko nie chciałbym już więcej Wispów w kolejnych grach. Tutaj bardzo mi się podobają Wispy, tylko tyle jest teraz tych gier z tymi Wispami. Znudziła mnie ta przejażdżka kolejką.
Jeśli się naciśnie w bok i skok i nie ma obok żadnej innej kolejki, to można po prostu sobie wyskoczyć w bezdenną przepaść, jeśli chcemy. Ewentualnie możemy jeszcze właśnie do, po tych kamieniach sobie trochę poskakać. No dobra, a wracając do tematu Wispów. To właściwie w każdej grze od czasu Sonic Colors, nie licząc boomowych, te Wispy się pojawiały, chociaż nawet w boomowych pojawiały się sprite'y. Czyli takie nie Wispy, ale Wispy. W Dash dwa, z tego co pamiętam, nie grałem, więc tak co do samej mechaniki nie jestem pewien, jak to dokładnie działa. O, to mi się właśnie podoba. To taki ciekawy pomysł z tą latającą wodą. I w sumie to by mogło tłumaczyć, czemu Sonic tutaj potrafi pływać. Bo to nie jest jakaś taka normalna woda, tylko coś, co się tak unosi i dlatego Sonic też się unosi. Takie małe dziwactwo, jeśli chodzi o działanie Frenzy'ego. Frenzy działa zarówno nad wodą, jak i pod wodą, ale się wyłącza przy przejściach. Jak wypadniemy z wody albo wejdziemy w nią, to wtedy się wyłącza. Tak więc dopiero po wskoczeniu tutaj wyżej, Frenzy i można po prostu przebiec sobie zamiast tak powoli platformując. I oprócz Wispów Sonic Colors wprowadziło jeszcze coś. Dwóch pisarzy, Ken Pontac i Warren Graff. Osobiście eh, nie przepadam za ich stylem. To, że mają taki nacisk na komedię, jeszcze jest ok, tylko problem w tym, że zbyt dużo wątków po prostu przepada. Zwłaszcza to widać w Lost World, gdzie były wątki na przykład Mecha Tailsa, albo nawet tutaj, opętania Tailsa używając lasera. No, ten wątek jest zupełnie zmarnowany. Podobnie jak również, heh, spoiler, wątek Yackera zaginionego też będzie zmarnowany. Um, Colors akurat tak bardzo się nie czepiam, bo to była dobra gra na dobre czasy. Tylko później przy Lost World Generations to była zupełnie tragedia. A Forces to tylko tłumaczyli, więc można im wybaczyć. Tylko w trzy D S-owych boomach, no, było średnio. Fire and Ice jeszcze było ok, ale Shattered Crystal to moim zdaniem była tragedia. Właśnie pokonałem minibossa, trzeba po prostu było robić homing ataki, żeby nie walnąć te lasery, tylko walnąć w minibossa. Do zobaczenia w następnej części i pozdrowienia dla S K K trzy.